Nie wiem, ja strzelam bramki jak Rip jest.
Just touched down, so far from home. Slowly let go. Everything makes it so uncomfortable. Feather light, feather light. Follow where the wind blows. This is how your soul grows. Close your eyes, close your eyes. Listen to your heartbeat.
Już jest F5, już jest git chyba, czy nie?
Don't be afraid to jump, fly, walk on water. It's nothing like the pictures, nothing like the pictures.
Serio? Serio! O. Ogólnie to z powodów też tego internetu zastranego, który się sypie, skończę po tym meczu, bo nie chciałbym, żeby mi przy takim fajnym bilansie wywaliło. Jezus, musiał być. I postaram się z całych sił odpalić jutro stream o 6 rano
In that time,
O Jezus, myślałem, że tu nie ma już nikogo. Z F1. Później około 11 FUT Champions będzie. Bo o 16 mam pociąg, muszę się spakować, więc 11, 12, 13. No.
follow where the wind blows. This is how your soul grows. Close your eyes, close your eyes. Listen to your heartbeat, tells you where you should be. Don't be afraid to jump, fly, walk on water. It's nothing like the pictures, nothing like the pictures. Get to know your fears, doubts, and temptations. It's nothing like the
Ach! Pan Balak mnie wkurza. Czy chce mi się oglądać Kubicę przejeżdżającego na ostatnim miejscu? Wiesz co, no ja od dwóch sezonów tak śledzę F1 bardziej niż tylko na powrót Kubicy. I nie jest to dla mnie tylko oglądanie tego.
Fly, walk on water. It's nothing like the pictures. Forget about the pictures. Be afraid to jump, fly, walk on water.
Więc no zresztą wiecie, no fajnie będzie zobaczyć, jak to wszystko będzie, jak początek sezonu, jak będzie wyglądał. Nie tylko dla Kubicy. Czy byłem kiedyś w Częstochowie? Tak, na kolanach. A tak serio to nie byłem chyba. Albo przejeżdżałem obok. Właśnie tego serialu o F1 na Netflixie nie oglądałem. Musiało to wpaść.
Official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time. Goal for the host, number 7, Cristiano Ronaldo.
O, ale źle to uderzyłem. Znaczy gram na Xboxie. No dobra, koniec pierwszej. Jeszcze nie. Dobra, koniec pierwszej. Ale będzie no jak znowu Mercedes znowu zacznie wygrywać, szkoda. Znaczy, nie wydaje mi się, żeby tak aż, wiecie... Kwalifikacje pokazały, że Mercedes ma kozak. Jest jakby kozak wciul. Ale zobaczymy. Moim zdaniem wygra i samu z Palasaidem. Ej.
To when it was you, 'cause now it ain't you. Used to be you.
A, dupy się odbiło. Ile się płaci za Eleven? Ile tam się płaci za Eleven? 15 zł miesięcznie? Nie wiem. Tam hiszpańską oglądam tam, więc dla mnie to Eleven, czy tam Serie A sobie odpalę jakiś meczyk, to dla mnie to Eleven to nie tylko pod F1, nie? O! Nie. No, a podaj żeż, no. Finał Pucharu Polski, Miedź Legnica, Raków Częstochowa. Co wy na to? Myślicie, że tak będzie? Myślę, że tak może być. Bo to Polska Liga. O, dobra. A. Dobrze. Carlos, rozpędzaj ten atak. No to rozpędziłeś. <laughs> To niezły Carlos. To niezły Carlos Roberto. O lol, nie było faulu. Ale źle to przyjął, tragicznie to przyjął. No. Och, tragicznie. Tragicznie zakochany. Zakochana w sumie. Dobra.
Myślałem, że brama, ale to było dobre.
When I'm torn, feeling worthless like a
Gdzie te vlogi i bicie fit? Jestem fit. Na przykład dzisiaj zjadłem tylko 2 paczki chipsów zamiast 3. To progres, prawda?
keep on walking backwards. You always help me find my way. Yeah. Oh, even when there ain't nobody else around, round. Oh,
Patryk Pawłowski, znaczy ogólnie najbardziej lubię grać w piątki, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że najniższy poziom? Nie wiem. Ale na przykład w nocy jest o wiele płynniejsza gra w nocy, w sensie o teraz na przykład, po północy. Bo tak to do północy gra najwięcej ludzi, nie? I te serwery są przeciążone i wolniej chodzą. A tak to ta gra jest bardziej płynna jest. I to się odczuwa w grze, zwłaszcza jak grasz jakąś szybką piłę grasz, nie?
music is my true best friend.
No to Nikolas, brawo, brawo, brawo. Brawo, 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 bravissimo.
Music is my true best friend.
Teraz trzeba utrzymać tylko ten wynik, bo dwie bramki to nie jest dużo.
Life of every party, yeah. You bring the people to the floor. When I hit home,
Zwłaszcza jak koleś gra pressingiem takim mocnym.
yeah, you help me see the
I zwłaszcza jak się dzieje wylew taki, ja pierdolę, no! Chcesz grać spokojny mecz, a tu się takie gówno dzieje, Boże.
round.
Och, tragedia.
There to help me let my hair back down.
Na wykopmy raka jutro w Warszawie nie będę. Nie, nie będzie mnie.
Diamonds, diamonds, they don't make me dance. That's all I wanna do.
Och, come on.
Makes me feel like I'm
No, dobra, mamy to.
again. Music is my true best friend. True best friend. Music is my true best friend. Don't need diamonds, don't need diamonds. Music is my true best friend. Don't need diamonds, don't need diamonds.
Fuck.
Ach. 16-2, całkiem dobrze. O, mam nadzieję, że wstanę na tą szóstą. Na ten motorsport. <laughs> Chciałem powiedzieć na TF1. Ty, to jest faul chyba, co? Evil Luck, trzymaj się. Dobra, strzelamy. Knuckleball.
Po Pepesze Zulu
Morda czerwona jak menel. No chlałem sam, no co ci powiem.
Niecałe.
No tak serio, po prostu taki ryj, no co zrobisz? Tak jest, Van der Sar. Klasyczna główka. Dobra, mamy to. Dobra, postaram się jutro wstać na tą szóstą. Mam nadzieję, że tak będzie. Mamy 16-2 bilans, co jest całkiem okej. Zwłaszcza, że to jest challenge. Także mam nadzieję, że ta elita na luźno będzie wbijana. Jutro dokończymy te 12 spotkań. No a widzimy się, mam nadzieję, rano o 6 na streamie z oglądania Formuły 1. Także to by było na tyle. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie dzisiaj, że Was tak tyle było podczas streama nocnego, wieczornego. No i mam nadzieję, że widzimy się jutro na F1 rano o 6. To tyle. Trzymajcie się. Tak, a za dzisiaj ani jednego karnego. Tragedia. 8 spotkań, ani jednego karnego. Trzymajcie się. Do jutra rana. Znaczy dzisiaj. W sumie za 5 godzin 57 minut. 53 minuty. Yo.